Jest trochę właśnie górek, trochę takich.
Właśnie na gravel jest fajnie, nie?
No gravelowo jest idealnie.
Tak? Bo tutaj prawie większość ma gravele, widzę.
No i trasa jest idealna, bo szosowe to nie ma szans. To szosy jest bardzo mało, jak jest to taka naprawdę, żeby tylko rozprostować kości.
Nie, nie martwię się, on da radę, co powiedzieć więcej.
Bardziej ja się boję.
Da radę, chłop, duży, silny, dzielny chłopak, nie? Okej.
Jak nastroje?
Bojowe.
Rewelacja.
Jak długo się przygotowywaliście?
No wczoraj. <laughs> Po przyjeździe tutaj.
Który to wasz maraton?
O, żona przygotowała batoniki. A właśnie, bo bananów zapomniałem. To mi się teraz przypomniało.
Nie, nie sprawdzam tutaj swojej siły, wytrzymałości, odwagi i tak dalej. Także...
Lecimy zaraz.
Nastroje mamy bojowe.
Witaj przygodą.
Za 10 km się okaże jak bardzo.
Można powiedzieć 5 gwiazdek, spacja 3 gwiazdki.
Tak. Znaczy tak, ja kiedyś jechałem. Tak, kiedyś jeździłem.
A ja pierwszy raz jadę na taki długi rajd.
Ja też pierwszy raz.
Ale sporo jeżdżę wokół domu. Tak.
Raz byłem, ale w 93. Mi się tak przypomniało.
Skąd jesteście?
Włocławka.
Tak? A który to wasz maraton?
Mój trzeci, małżonki, znaczy kochanki, <laughs> drugi.
Cześć!
Najgorsze chyba jest jeszcze do Polanowa.
Wiem. Wam zazdroszczę.
Brawo! Gratulacje! Czekałem na to cały dzień. Dzięki.
Jak ty to zrobiłeś w ogóle?
No jechałem cały czas.
Jak się czujesz jako zwycięzca?
Bardzo dobrze.
Jak oceniasz trasę?
Super. Nie mógł być lepiej.
Który to twój maraton?
Takie ultra pierwszy.
Tak? A wcześniej jakie były?
No takie MTB wycieki, zawody. No to w zagranicy.
Mhm.
Ale nigdy na gravel tak daleko nie jechałem.
A skąd jesteś?
Sulechów, Zielona Góra.
Aha, a pochodzisz skąd?
Holandii.
Wow. W Holandii też brałeś udział w maratonach?
Nie, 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 nie. Nie ma takie tereny.
Tak? Dopiero tutaj spodobało ci się tutaj?
Tak, bardzo fajne, bardzo... No tak 300 km chyba nikogo nie widziałem. Tylko lisie, dziki i inne zwierzęta.
Gratuluję ci bardzo.
Dziękuję.
<laughs>
Piach, było błoto, był deszcz. Miłym zaskoczeniem było przygotowany pit stop przez Stowarzyszenie Rowerowe Roweria. Wodę, banany, przygotowani też do naprawy roweru. Chętnie uczestnicy korzystali z pomocy.
Ciężko było?
Jak widać na załączonym obrazku. Tu widać, jak było ciężko. Było wszystko. Burza, deszcze, błoto, No.
Nie, no, głównie to błoto.
Ale było fajnie.